Dzień dobry, tu wasz świetlik Szaj. Będę dzisiaj dla was światełkiem w tunelu, rozjaśnię wam drogę albo po prostu rozjaśnię wam temat oświetlenia rowerowego. Wszyscy lubimy kupować lampki rowerowe, a na forum SzajBajk piszemy potem, a moja ma milion lumenów, a moja ma kwadrylion lumenów, ale jak się okazuje, lumenów może być za dużo, możemy oślepiać innych, kiedy źle ustawimy lampkę. I wcale nie od liczby lumenów zależy, czy lampka jest po prostu dobra. Dziś po oczach będą nam dawać lampki Ravemen. Jest to pierwszy odcinek poświęcony lampkom, odcinek dzienny. Zauważcie, że w dzień i w pełnym słońcu lampki potrafią bardzo intensywnie świecić. Pytanie więc, jak dobrać i jak ustawić lampkę. W tym odcinku zabłysną, licząc od prawej, modele P R tysiąc sześćset, P R dziewięćset, C R siedemset i C R trzysta oraz te dwie czerwone, licząc od prawej T R pięćdziesiąt i T R dwadzieścia. Albo jak wolicie od lewej trzysta, siedemset, dziewięćset, tysiąc sześćset i te tylne T R dwadzieścia, T R pięćdziesiąt. Tak wygląda Ravemen P R tysiąc sześćset. Jest solidnie zmontowana i ma metalową obudowę. Zero plastiku. Nic dziwnego, przy takiej mocy plastik mógłby się po prostu stopić. Lampka ma baterię o pojemności sześciu tysięcy miliamperów, a z tyłu wejście i wyjście U S B. Możesz więc ładować lampkę albo z lampki ładować na przykład nawigację rowerową. Czas na tryby świecenia na drodze. Lampka ma pięć trybów świecenia na jednej diodzie, trzy na dwóch diodach plus tryb turbo. W najmocniejszym trybie na dwóch diodach zdecydowanie potrafimy oślepiać kierowców i innych użytkowników ruchu. Jednak nawet drugi i trzeci tryb, czyli około osiemset lumenów i czterysta lumenów, znacznie zwiększa widoczność w dzień. Nawet tryb migający, czyli około czterysta lumenów, najbardziej ekonomiczny, zwiększa bezpieczeństwo i to jest tryb, który preferuję w dzień. Lampkę tę uruchamiamy większym z dwóch przycisków. Kiedy jest włączona, dużego przycisku używamy do przełączenia pomiędzy trybem szosowym i trybem M T B. Krótkim naciśnięciem małego przycisku zmieniamy intensywność światła od największej po migającą. W trybie szosowym, czyli przy włączonej jednej diodzie, tak jak widzicie to teraz, daje nam to odpowiednio osiemset, czterysta, dwieście i sto lumenów plus czterysta w trybie migającym. I teraz bajera. Przytrzymanie małego przycisku to tryb turbo, tysiąc sześćset lumenów i najszerszy strumień światła. Mały, miły wyświetlacz wskazuje nam, ile godzin pozostało nam jeszcze do wyczerpania baterii na danym trybie. Ilość godzin zmienia się, kiedy przełączamy się pomiędzy trybami. Dodatkowa kontrolka, ta niebieska na dole, wskazuje nam, czy jedziemy w trybie M T B czy szosowym. Coś jakby światła mijania i światła drogowe, ale kontrolki te są mało widoczne. A teraz co o trybach powie kierowca.
O kurde, razisz mnie.
No właśnie, i teraz o to chodzi, żebyś mi powiedział, kiedy, kiedy przestaje cię razić. Uwaga.
Cały czas razi. Przestał. Mhm.
O.
O, razi mnie, tak.
Dobra, i powiedz, kiedy to już chyba nie razi, co?
Nie razi, nie.
Dobra, czyli już drugie od góry ustawienie nie razi. Trzecie, już tym bardziej, czwarte nie razi.
Nie razi.
I teraz pulsujący.
Nie jestem w stanie ci powiedzieć, czy to mnie razi. Chyba nie.
Okej, w porządku. Czyli no to na pewno daje pąkara.
To jest masakra, to jest coś niesamowitego. <laughs>
Dobra.
Widzieliście i słyszeliście, co kierowca powiedział? osiemset lumenów zdecydowanie może być już nieprzyjemne dla oka w dzień. Jesteśmy tutaj w pełnym słońcu, kiedy lampka jest źle ustawiona. A to już model P R dziewięćset. Dokładnie taka sama budowa jak w P R tysiąc sześćset, ale w środku bateria pięć tysięcy dwieście, a nie sześć tysięcy miliamperów i maksymalna liczba lumenów w trybie turbo to dziewięćset. Pomiędzy trybami szosowym, górskim oraz intensywnością światła przełączamy się w taki sam sposób, ale zamiast trybu migającego w P R tysiąc sześćset mamy pulsujący w P R dziewięćset. Podobnie jak w P R tysiąc sześćset, praktycznie każdy tryb zwiększa naszą widoczność na drodze nawet w dzień. Pobawmy się trochę trybami P R tysiąc sześćset po lewej i P R dziewięćset po prawej. Da się zauważyć, że P R dziewięćset jest słabsza, to światło jest mniej intensywne, widzimy to teraz nawet pod kątem. Jednak nie ma tutaj miażdżącej różnicy. Liczbowo tysiąc sześćset, dziewięćset wydawałoby się bardzo dużo, jednak teraz w dzień tak dużej różnicy nie odczuwam. Uważam też, że do codziennego użytkowania w zupełności wystarczy poziom dziewięciuset lumenów i to w trybie turbo, czyli na co dzień będziemy korzystać z około czterystu lumenów. Zobaczymy zaraz, jak będzie to wyglądało w niższych modelach. C R siedemset to już zupełnie inna konstrukcja niż dziewięćset i tysiąc sześćset. Klosz z przodu również inspirowany lampami motoryzacyjnymi z samochodów, które mają świecić mocno przed nami, ale nie oślepiać nas w górę. Wszystkie lampki Ravemena takie coś posiadają. Ta lampka posiada baterię o pojemności dwa tysiące sześćset miliamperów i w trybach świecenia kolejno podaje nam siedemset, czterysta, dwieście pięćdziesiąt, y, lumenów, natomiast w trybie pulsującym dwieście, w trybie migającym pięćdziesiąt, ma też tryb Emergency i daje wtedy siedemset lumenów. I może wam nieco spalę to porównanie, ale powiem od razu, że to jest mój wybór. Ta lampka też po bokach ma dodatkowe klosze, które zwiększają widoczność z boku. Bardzo fajnie. Ale jestem bardzo pozytywnie zaskoczony tym, jak bardzo zwiększa ta lampka widoczność w dzień. Zobaczcie, co kierowca powie na temat C R siedemset.
Dobra, a coś takiego?
Tak, to razi.
Dobra, czyli to, żeby było ok, to też musiałoby być trochę w dół i wtedy byś się nie czepiał, że rowerzysta cię mija, który cię oślepia, tak?
Przy, ty, przy tym świetle, tak?
No.
Tak.
A teraz wyjaśnię Wam, na czym polega magia słabszej lampki, która wciąż daje bardzo, bardzo dobrą widoczność. Światło słabszej lampki jest znacznie bardziej skupione niż lampki mocniejszej. Oznacza to, że daje ona nam widoczność, zwraca uwagę oka kierowcy, jednak nie będzie oświetlała takiego obszaru wieczorem, jaki oświetli nam mocniejsza lampka. A to już model najniższy Ravemen trzysta. Konstrukcja już tylko podobna do siedemsetki. Mamy tutaj tysiąc pięćset, a nie dwa tysiące sześćset miliamperów i nie posiadamy bocznych świetlików. Ta lampka jest krótsza, bardzo łatwo zmieści się do każdej kieszonki. Wszystkie testowane lampki mają dokładnie takie samo mocowanie, więc zakładamy jeden uchwyt na kierownicy i możemy zmieniać sobie lampki. Ta funkcja była bardzo przydatna mi w teście, chociaż pewnie dla Was będzie znacznie mniej istotna. No dobrze, a co potrafi trzysetka w porównaniu do siedemsetki? Mamy tutaj kolejno trzysta, sto pięćdziesiąt i sześćdziesiąt lumenów w trzech trybach oraz tryb pulsujący sto lumenów i tryb szybkiego migania trzydzieści lumenów. Mamy również tryb Emergency trzysta lumenów. I tutaj kolejne zaskoczenie. Ta malusia lampusia potrafi <laughs> naprawdę całkiem nieźle zwiększyć naszą widoczność, co za chwilę zobaczycie na drodze. I znowu tylko powtórzę, chodzi tutaj w dużej mierze o to, jak światło jest skupiane. Wieczorem będzie oświetlało nam znacznie mniejszą drogę, co pokażemy Wam w odcinku nocnym. A jak oświetlić ogon naszej maszyny? Oto Ravemen T R pięćdziesiąt, lampka tylna. Mamy w niej baterię o pojemności osiemset miliamperów i różne tryby świecenia w kolejności podaje. Od najwyższego daje nam trzydzieści lumenów, dziesięć lumenów, a potem migający pięćdziesiąt lumenów albo szybko migający dziesięć lumenów i pulsujący dziesięć lumenów. Lampkę uruchamiamy fizycznym, odczuwalnym pod palcem przyciskiem z boku, a ten dynksik na górze to zmiana trybów. Ta funkcja moim zdaniem jest niepotrzebnym gadżetem i zdecydowanie uniemożliwia nam zmianę trybów podczas jazdy na rowerze. Sięgamy za siodełko i nie jesteśmy w stanie wyczuć, czy już tryb zmieniliśmy. Tak wygląda T R pięćdziesiąt w warunkach dziennych drogowych. Taka lampka nie jest bardzo widoczna, kiedy mamy mocne słońce i nie byłaby to moja dzienna tylna lampka. A oto znacznie mniejsza T R dwadzieścia. Posiada baterię o pojemności dwieście miliamperów i podobne mocowanie na klipsik. Również tylne lampki możemy zamiennie mocować sobie na sztycę zwykłą albo sztycę aero. Jednak samo mocowanie na sztycy nie należy też do moich ulubionych, nie jest bardzo, e, sztywne, bardzo stabilne, co pokażę Wam w odcinku nocnym. Natomiast jeżeli chodzi o intensywność, ta mała lampeczka moim zdaniem wcale nie ustępuje większej T R pięćdziesiąt.
Tak wygląda na drodze. Widzimy ją w stałym trybie świecenia i widzimy ją w trybie migającym. Nie jest źle jak na takie maleństwo. Po zmierzchu i w nocy na pewno zwiększą Twoje bezpieczeństwo. Czas na podsumowanie naszego testu. Jak widzicie i co potwierdza nasz kierowca, w lampkach rowerowych wcale nie chodzi o to, żeby nawalić im jak najwięcej lumenów. Lampki rowerowe mają trudne zadanie w dzień, zwiększając naszą widoczność, czyli sprawiając, by na przykład kierowcy zauważali nas wcześniej. Po zmroku natomiast pracują nad tym, żebyśmy my widzieli więcej, nie sprawiając, by inni widzieli mniej, czyli nie oślepiając ich. Dobra lampka ma zatem nie tylko mocne diody i wydajną baterię, ale też odpowiednią konstrukcję. Mocniejsze lampki Ravemen oświetlają większy obszar, a te słabsze tak skupiają światło, by wycisnąć jak najwięcej ze swojej mocy. Moim wyborem do codziennej jazdy jest zdecydowanie model C R siedemset, który jest wystarczająco dobrze widoczny w dzień, dobrze oświetla drogę w nocy, co zobaczycie w kolejnym odcinku, i zajmuje mało miejsca na kierownicy. Tylna T R pięćdziesiąt i T R dwadzieścia moim zdaniem lepiej sprawdzą się do jazdy po zmroku, a nie jako lampki dzienne.
I na koniec pytanie, jak będzie wyglądało to miejsce w całkowitych ciemnościach oświetlone za pomocą tylko tych lampek i jak będzie to widzieć ta kamera?
Ale o tym już w zupełnych ciemnościach w nocnym odcinku dla dorosłych.